Dzień dobry moi kochani, dzisiaj wyjątkowy dzień, bo lecę na czerwony dywan, a jak czerwony dywan, to trzeba się przygotować. Paparazzi są bezwzględni, a ja zamierzam założyć krótką miniówkę, więc postanowiłam wrócić do krioterapii. Kto tego nie próbował, słuchajcie, polecam serdecznie, to jest najlepsze, co możecie zrobić dla swojego ciała. To były zaledwie trzy minuty totalnego wymrożenia, a ja mogłam spalić prawie czterysta kalorii. Dobra, jadę i robię szybki przystanek na zakupy, bo dzieciaki głodne. Marzyłam, żeby jeszcze zrobić sobie paznokcie, ale niestety przypomniałam sobie, jaka fura prania czeka mnie w domu po wyjeździe. A, uwitałam się ze wszystkim, więc szybka baska, moje sprzęty do regeneracji. Chciałabym powiedzieć chwilę trwaj, ale nie. Niestety proza życia, muszę przygotować im obiad, naszykować również coś na kolację i jestem gotowa. Zabieram swój obłędny zestaw, który za chwilę zobaczycie od M M C. Pakuję się do samochodu i jadę do Harry'ego na make-up i włosy.
Cześć, darling. Good to see you.
A, jak ja go kocham! Z nim to nie tylko make-up, ale to jest total experience, naprawdę warto to przeżyć. Przyjechał Kamil, ustalamy fryzurę, make-up, jak mam wyglądać na dzisiejszy event, co pasuje do mojej stylizacji. Stwierdziliśmy, że robimy upięcie, a teraz sami zaraz zobaczycie, jak ja się czuję w tym make-upie. No sami spójrzcie, ja już wykonuję nawet inne ruchy. To jest znak, że czuję się super atrakcyjnie. Dzięki Harry, dzięki Kamil. No i jestem gotowa i to jest prawda, i to jest życie. Ja w tych szpilkach, w tym pięknym kostiumie, wypchana torbami i tak to zawsze wygląda, słuchajcie. Naprawdę, to mnie najbardziej w tym wszystkim śmieszy. Dobra, bo ja tu gadu gadu i za chwilę się spóźnię, a mam do odebrania nagrodę. Nie no, nie wierzę, jesteśmy w klubie. Dobra, czas się opanować, bo jest ścianka, paparazzi są bezlitośni, więc teraz uwaga, poza, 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 uśmiech numer sześć, siedem i osiem i uff, dziękuję bardzo, mogę być sobą, no. I jeszcze parę wywiadów i za chwilę wchodzę na scenę. Zostałam nominowana na Jupiterach Roku Plotka. W kategorii O tej gwieździe będziemy mówić przez kolejne osiemnaście lat. Jest to totalne wyróżnienie, zwłaszcza że to nagroda specjalna. I to właśnie teraz ten najbardziej stresujący, ale i najbardziej ekscytujący moment, kiedy odbieram nagrodę, krótkie przemówienie i dziękuję Wam. Buziaczki.
Halejcio. Brawa!
Brawo!
Bardzo dziękuję za tą nagrodę. Dla mnie to dowód na to, że nie tylko czas się liczy, ale sposób jego wykorzystania. I pewnie osiemnaście lat temu, jak stałam pierwszy raz na scenie, byłam pewna, że talent ma największe znaczenie. Dzisiaj mogę powiedzieć, że nie tylko talent, ale sposób dostosowania do tego, co się teraz obecnie dzieje.